Hej, dzisiaj Wam opowiem o moich wrażeniach po tym, jak używałam iPada Pro i powiem krótko o tym, czy zdecydowałabym się go kupić. A więc zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle rysunek Grace VanderWaal? Bo tak spodobała mi się jej piosenka Moonlight, że po prostu musiałam zobaczyć, kto to śpiewa i jak ktoś mnie mocno zainspiruje, to mam wielką ochotę go narysować. A więc wypożyczyłam iPada. Jest taka opcja w sklepie Cortland, którą bardzo polecam, ponieważ możecie wypożyczyć sobie iPada właśnie na kilka dni i sprawdzić, czy odpowiadają Wam jego funkcjonalności. Niestety nie było na nim zainstalowanego Procreate'a, dlatego musiałam utworzyć konto Adobe i sama kupić program, ale jeżeli w przyszłości zdecyduję się kupić iPada, to mam nadzieję, że będzie dalej możliwy do zainstalowania na moim koncie. A więc zdecydowałam się narysować realistyczny rysunek w Procreate, ponieważ zobaczyłam bardzo dużo tutoriali i speed paintingów, które przedstawiają właśnie portrety wykonywane w Procreate. I jakoś to mnie tak zainspirowało, że pomyślałam sobie, a spróbuję coś realistycznego. I spotkało mnie wielkie zaskoczenie, ponieważ nie wiem, co ja sobie myślałam, ale chyba to, że ten tablet będzie rysował, przepraszam, iPad będzie rysował za mnie. I miałam takie wrażenie, ponieważ te pędzle były tak piękne same w sobie, że po prostu na pustym papierze miało się ochotę dudlować, rysować jakieś bazgroły w nadziei na to, że wyjdzie rysunek życia. I no jednak tak nie wychodziło, bo faktycznie trzeba było się przyłożyć jak do każdego innego rysunku. I trochę mnie to zaskoczyło, nie wiem, to jest dosyć ciekawe, bo przecież wiadomo, że trzeba rysunek zaplanować jak na papierze, jak i na komputerze, a jednak ten iPad sprawiał takie wrażenie, że on zrobi to wszystko za ciebie. Na początku nie mogłam się też przyzwyczaić ze względu na jakiś taki inny sposób manewrowania tym płótnem, inny sposób patrzenia. I końcowego postprocessingu dokonałam już na komputerze. Jakoś tak łatwiej było mi tam zrobić te krzywe, manewrować warstwami, maskami. Myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia, ale może nie tylko, bo ten fakt, że jednak byłam na końcu przy komputerze i jest to jednak innego typu stacja robocza, gdzie możesz otworzyć na przykład sobie jakieś referencje, przeglądarki, dowolnie to okno umiejscowić na ekranie i może to trochę tak nasuwa inny flow pracy. Nie wiem, może jest to kwestia przyzwyczajenia. Jedna rzecz, która bardzo przypadła mi do gustu, to narzędzia z grupy Inking, które pozwalają na stworzenie bardzo gładkich linii. Do tej pory radziłam sobie tak, że używałam wtyczki Lazy Nezumi Pro, którą podłączałam do Photoshopa. Przez to mogłam uzyskać bardzo gładkie linie. Jednak wtyczka jest płatna i możecie ją wypróbować przez 15 dni za darmo, link jest pod filmikiem.
Odczucie rysowania tak gładkich linii ręką to jest jednak zupełnie co innego. Ogólnie a propos rysowania realistycznych portretów. Nie przepadam za bardzo za ich robieniem, ponieważ kojarzy mi się z taką kserokopią, że mam to na myśli coś takiego, że bierzemy eyedrop, czyli narzędzie, w którym bierzemy konkretny kolor ze zdjęcia i kawałek po kawałku kopiujemy te kolory na nasz rysunek. I efekty wychodzą bardzo fajne, bo obraz jest realistyczny, 1 do 1, ale takie podejście uczy kopiowania, a nie rysowania. Znaczy kopiowanie też przydaje się w rysowaniu, ale nie sprawia, że umiemy nagle rysować. Co mam na myśli? To, że na przykład w podstawówce potrafiłam przekopiować bardzo ładnie fajny rysunek kota, czy na przykład później w gimnazjum narysowałam tą Adele, ale robiłam to bezmyślnie. To znaczy właśnie tak eyedropowałam mniejsze lub większe fragmenty i przekładałam na swój rysunek. Miałam takie podejście, że nawet mogłabym każdy piksel zeyedropować i powstałoby to samo, tylko że zamiast pikseli bierzemy po prostu większe fragmenty i odwzorowujemy je. Pracujemy trochę jak taka grafika rastrowa. Rysujemy coś, ale nie wiemy co. Równie dobrze moglibyśmy odwrócić rysunek do góry nogami i wyszłoby to samo w teorii. Jednak, gdy miałam narysować coś sama, pocieniować, to bum! Nagle nie potrafię, bo patrzyłam lokalnie. Nie patrzyłam na żadną strefę cienia, światła, nie rysowałam głowy jako jakiś okrąg, nie budowałam anatomii. Nie patrzyłam całościowo, tylko rysowałam fragmentarycznie. A takie podejście sprawia, że co prawda uzyskamy może i bardzo fajny efekt, ale całościowo polegamy na referencji. W taki sposób bardziej przypomina kolorowanie, co jest bardzo fajne, ale nie kreujemy nic, nie dodajemy do końca aż tak dużo od siebie. Tworzymy coś, co już jest. Gdy natomiast robię portrety bajkowe, to muszę wymyślić sama światło, nie biorę kolorów ze zdjęcia i to bardziej mnie uczy takiej niezależności w rysowaniu. Czy mam cierpliwość do realistycznych portretów? Myślę, że nie jest z tym źle, ponieważ mogę bardzo długo spędzić na rysowaniu. Jednak nie podoba mi się to, że właśnie tak odwzorowuję coś konkretnie i jak widzicie na tym rysunku próbuję nawet zmienić te rysy troszkę na takie bardziej bajkowe. Nie staram się tak bardzo i nie próbuję uzyskać porów na skórze, jakichś małych kosmyków włosów, ponieważ bardzo lubię tą surowość portretu. Lubię, że właśnie trochę widać, że to nie jest do końca zdjęcie. Gdzieś tam pozostaje jakieś maźnięcie, jak widzicie przy ramionach pozostaje taki surowy rysunek. Gdzieś, gdzieniegdzie widać szkic. I to mi się podoba. Czy kupię iPada Pro? Nie wiem. Na pewno jest to bardzo fajne narzędzie, żeby wziąć sobie go na kolana, na sofę, na zewnątrz i po prostu pracować na tym jak na zwykłej kartce papieru. To sprawia, że nie czuję się jak przed komputerem, nie siedzę taka przygarbiona, nie patrzę, co tam jest przez, nie wiem, 8 godzin, tylko mam wrażenie, że sobie szkicuję coś po prostu w szkicowniku, mogę zmieniać dowolnie pozycję.
I jest to zupełnie innego rodzaju workflow. Poza tym działanie piórka to jest naprawdę magia, to jest naprawdę świetne narzędzie i używanie jego samo w sobie jest po prostu super, super doświadczeniem. Trochę ślisko rysowało mi się po tym ekranie, ale wiem, że to dlatego, że nie miałam takiej specjalnej folii imitującej papier. Ruchy były dość śliskie, nie tak jak na moim tablecie Wacoma, czyli takie szorstkie. Jednak myślę, że ta nakładka rozwiązałaby sprawę. Na tę porę myślę, że ten sam rysunek mogłabym wykonać w Photoshopie, chociaż trochę mi się ścina, gdy używam za dużych pędzli albo coś takiego. I znalazłam rozwiązanie, że to może być przez niekompatybilność wtyczek, właśnie wtyczki tableta. Jednak jedyne rozwiązanie, jakie znalazłam, to to, że trzeba wyłączyć nacisk, a jednak nacisk jest dosyć przydatny, więc no, jeżeli macie jakieś inne rozwiązanie, to możecie napisać w komentarzu. Może znajdziemy jakieś sensowne. Kolejną sprawą jest to, że iPad jest jednak dosyć drogi, a wypadałoby kupić największy ekran, to znaczy 12,9 cala. Poza tym Photoshop to jest kombajn, nie jest wymuskanym, szybkim, ładnym autem, ale takim jakby tirem. A ja już się nauczyłam jechać tym tirem, nie jest mi źle. Jednak mając Procreate wiem, że nie zrezygnowałabym z Photoshopa, bo tam robię całą produkcję i po prostu praca na komputerze sprawia, że mogę jakoś bardziej się skupić. Ale myślę, że może być to kwestia przyzwyczajenia i być może poziomy, krzywe maski byłabym w stanie również ogarnąć w Procreate i przyzwyczaić się do innego patrzenia. To, co przede wszystkim przemawia za kupieniem iPada, jest automatyczne nagrywanie. Jeżeli publikujecie właśnie to, jak powstaje wasz rysunek, to jest to świetne, ponieważ nagrywanie odbywa się za każdym momentem, kiedy tylko włączycie plik i automatycznie przestaje się nagrywać, kiedy wyłączycie dany plik. Nie musicie pamiętać o tym, żeby włączyć jakiś dodatkowy program, aby przyspieszyć później ten plik z filmem, tylko wszystko jest gotowe. Pracując w Photoshopie trzeba użyć jakiegoś zewnętrznego programu i ten zewnętrzny program nagrywa z reguły cały ekran, więc tak jak widzicie nawet na tym filmiku widać jakąś tam część jeszcze interfejsu. Nagrywa się całościowe płótno, tylko to, co ja bezpośrednio widzę. Więc jest to naprawdę super narzędzie, jeżeli chodzi o nagrywanie pod media społecznościowe. Na ogół rysuję raczej bajkowe portrety i workflow takiej pracy jest zupełnie inny. Jeżeli chcielibyście zobaczyć to, a może coś innego, może akwarele, może promarkery, to piszcie w komentarzu i dziękuję za uwagę. Na razie.